Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Prommekk, a ja was witam w kolejnym odcinku z serii Minecraft Minigames. Ale tym razem akurat jest to jak zazwyczaj deathrun. No właśnie, jak zazwyczaj, ponieważ ja planuję parę zmian już za niedługo, parę zmian będzie wprowadzanych w tych minigrach. Już dzisiaj zresztą miała być inna minigra niż deathrun, ale sytuacja niestety albo istety, nie wiem jak wam wygodniej, sprawiła, że nie było to możliwe. Też przez to, że nie ma graczy na tej minigrze, na której ja chciałbym zagrać. Jest trochę słabe. To jest grane, no nie rozumiem kompletnie. Coś nie idzie. Coś kompletnie mi nie idzie, moi drodzy. Coś mi kompletnie nie idzie, nie wiem, czy to wina wczesnej godziny, bo jest 8. Dobra była ta powściągliwość tutaj. To wina, ale lecimy do przodu. Nie ma co. Tutaj tu dziad jeden i obserwuję. A! Elegancko. Elegancko, moi drodzy. Elegancko kino. Na razie idzie wspaniale. Jak po maśle, można powiedzieć. Pięknie. Jeszcze pierwsze miejsce mimo takiego 20-sekundowego opóźnienia. No, niesamowite, moi drodzy, niesamowite. Jak to rano, tak pięknie wyszło. Raz, raz się udało. No cóż, moi drodzy, coś z takich tematów może do przegadania bardziej. 77 subskrypcji. Do setki brakuje już tylko 23. Ja bardzo zachęcam i bardzo będzie wesoło, jak wbijemy 100 subskrybentów, że raczej większość osób, które to subskrybuje, tego filmu nie ogląda. No ale może dowie się o tym z innego miejsca. Zawsze taka opcja. Jest to zawsze taka opcja. Ej, co jest z tym gościem? A, i ze mną w sumie też. On chyba w ogóle nie włącza tych pułapek. Nie wiem, no można latać, próbować coś osiągnąć. Drodzy, ja lubię takie minigamesy, bo to się i łatwo montuje. Bo jakoś tak, no. I łatwo montuje. I elegancko się w to gra. O proszę. Pierwszy raz jak sięga pamięć, on to włączył. No nie spodziewałem się tego. Szczerze mówiąc. O proszę. Niesamowity człowiek.
Talentów, można było powiedzieć. A, bo pierwsze miejsce to łatwo zająć. Akurat tu. Ja będę miał czwarte. No jednak drugie, jednak ze mną nikogo nie było. No ale to widzę, że nie jest problem zająć pierwsze miejsce. No, dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie tego przekrótkiego filmiku. Mam nadzieję, że w jakiś sposób się wam podobał. Było to krótkie, bo jest to nagrywane chwilę przed publikacją, więc nie jest to bardzo długie. Cieszę się na waszą obecność tutaj. I co, dzięki, cześć. No i pa pa.